Witam ponownie na kanale Skoku, kolejny odcinek z Darkest Dungeon. Słuchajcie, wracamy do naszej osady. Powiem wam, że nie pamiętam trochę, co się działo. Zaraz zobaczymy, co tam ciekawego nam się dzieje w osadzie. Wydaje mi się, że po ostatniej walce straciliśmy dwóch naszych fajniejszych, nie, nie fajniejszych, tych słabych takich, ale no był to...
Let me share with you the terrible wonders I have come to know.
Opactwo będzie utraktowany na czas wydarzenia i wszyscy mogą je odwiedzić podczas wydłużonych godzin otwarcia. O, super. Coś jest za darmo. A co się wydarzyło? Pewnie się... Tak. Zginęli w ostatniej wyprawie. No to tak. Najpierw zaplanujemy kolejną wyprawę. Chwila, chwila, bo wy tak, moi drodzy, w opactwie jest coś za darmo. Mogę coś ulepszyć w opactwie? Nie. Więc tak, najpierw co ty masz? Ty możesz coś oddać? Tylko trendowaty, a to jest niepospolite, więc to na pewno jest do zwrotu, że tak powiem. Ty, moja droga, masz też bardzo fajne itemy, a was nie będzie. Ty, bojaźń Boża, więc możesz aż jedną rzecz robić, super. Ty masz żądzę krwi? Tak, ale mi chodzi o... Dobrze, sala pokutna, bardzo mnie to cieszy. Dlaczego nie możesz pomodlić się? Nie rozumiem, ale nieważne. Wracamy do lazaretu. Co ty tu posiadasz, moja droga? Chorobę, tak? Eee, ociężałość. dwadzieścia procent mniej życia, ale trudno. Wy dwie musicie dojść, będziecie walczyć w kolejnej walce i do tego będzie pani lecząca i ty nie. Ty zostajesz, bo masz za mało, to będę miał za mało. Uuu, ja muszę kogoś dorzucić. Zbrojmistrz. Ty miałeś coś fajnego. E, taki był krzyk chyba. Tak, wrzask. Masz też jakieś tutaj kontrripostę. Dobra, zbrojmistrz się przyda. E, on może chyba z daleka dosyć. Tak, trzecia pozycja jest dla niego ok. Więc nawet ma wyższy poziom, super.
The raw strength of youth may be spent, but his eyes hold the secrets of a hundred campaigns.
Więc tak. Nie muszę cię nawet ulepszać. Genialnie. Ale czy ty masz coś, co mnie w ogóle interesuje? Boska kara. Muszę mieć tą boską karę, więc... Yy, bo masz wszystkie umiejętności. Stary, jesteś genialny. Na drugim poziomie to bardzo fajny był ten zakup, zauważyłem teraz dopiero. Co mogę ci dać? Ty miałem, miałem dla ciebie specjalne coś, uniki, odporność na ogłuszenie i przesunięcie, ale eteryczny krucyfiks, obrażenia kontra nadrealny, minus życie. Nie. Ty masz biegłości lecznicze, nie.
Dobra, ja was sprzedaję, bo jesteście po prostu drodzy. Obrażenia od stresu mi niepotrzebne są. Yy... Ty masz szansę na wywołanie krwawienia? Nie, ty masz... Czy masz jakieś tutaj szanse naznaczone? Możemy ogłuszyć cel. I tylko ogłuszyć, więc nie. Idziesz w tej wyprawie, więc muszę ci coś dać ciekawego. Lecznicze na pewno nie, szybkość też nie. Oj, mój drogi. Masz ogłuszenie, więc... Dobra, unik weźmiesz na pewno. Walka wręcz, walka wręcz. Nie, ty nie zadajesz pro, ob, ob, obszarowo, że tak powiem. Dobra. Mniej życia będziesz miał. Ale nie, będę, nie nałożę na ciebie krwawienia, ale bardzo duży minus do życia. No to jest aż dwadzieścia procent. No. Ja to już wolę dodać ci szansę na zwiat i kryt. Ty, moja droga, masz na pewno, który jest wyższy poziom. Ta z wyższym poziomem ma yy, walka wręcz i uniki, a ty masz obrażenie na bestii. Nie. Szansę na cnotę. Ty nakładasz zarazę. Jedna z nich miała zarazę, więc zaraza, tak. Niech będzie. Odporności, a ty, ty nie idziesz, więc ty idziesz i ty masz tak. Ok, biegłości od stresu. E, życia masz dość dużo, więc nadrealni, odporność na krwawienie. Albo po prostu odporność na krwawienie. To jest lepsze. Tak mi się wydaje. No dobra, będzie odporność na krwawienie. Yy, krzyżowiec, tutaj są inni tacy pospolici, niepospolici. Yy, no dobra, to jest ok, bo tu masz lecznicze i teraz wy... jeszcze zrobimy wymarsz, tak powiem. To będzie średnia czy jakaś... Najpierw tak, ułożymy naszych państwa. Wy w ogóle jak macie sześć, osiem, czyli dobrze ustawiłem. Eee, ty jesteś z tyłu i ty jesteś jako tutaj. Tobie by się przydała przerwa?
Nie no, przecież nie będziemy szli tak od razu na tym poziomie. Ja chcę zobaczyć, co tu mamy. Eee, krótka weteran, tutaj jest uczeń. To może po prostu... Nie, też weteran? Nie. Krótka. Średnia. Worki zboża. Dobra, zrobimy krótką, a później średnią i tyle. Hmm. Wracamy. I teraz trzeba dalej tych, którzy nie zostali jakby podzieleni. Tu nie możemy. A tu cię mogą przydzielić na przykład? Też nie mogę, super. Więc pójdziesz się uleczyć. Nie, w norowisku masz obrażenia. Jedno mogę wybrać. Yy... Kwiatek. Coś tu jeszcze? Ty nie możesz, ale mam nadzieję, że... O, też nie możesz, szynku. To co ty możesz? No niedobrze. Widzę, że tutaj zakupów za dużo nie jestem w stanie zrobić. Może ulepszymy chociaż diligence trochę. Yy, żeby mieć więcej.
Word is traveling.
Ok, super.
Ambition is stirring in distant cities. We can use this.
Biegłość szkolenia na poziom drugi. Gildia. Yy, tu muszę zwiększyć. Ok, no to co, lecimy na kolejną wyprawę w norowisko. Średnia, trochę worków zboża trzeba zebrać. E, co tam robimy? Na pewno jak średnia, to bierzemy cały magazyn jedzenia. E, dwa, bo to zawsze się przydaje. osiem, e, dziesięć pochodni. No i C trzy do oczyszczania różnych rzeczy. Reszta. No dobra, możemy jeszcze jeden bandaż wziąć, ale i tak stawiam, że będę prędzej go sprzedawał niż używał. No to co?
Even the fiercest beast will lay down when it is not eaten.
Wyprawa do, roz... do norowiska.
Steal their food.
Lecimy w prawo. Niestety. Nie tak miało to wyglądać. Super, kolejna walka.
Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers.
Super. My zaczynamy. Na pewno. Słuchajcie, zaraz wracam, poczekajcie chwilę. No jestem z powrotem, przepraszam, ale miałem klienta. Czemu ty zaczynasz? Skoro ty masz sześć, a ta ma wyższy, no to... Oj, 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 no nie tak powinno to wyglądać, bo przez to... Dobra, super.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Osłabi. No i teraz powinniśmy ich powbijać na pal. Zaczęli pierwsi atakować. Super, jeszcze chorobę nałożyłeś na mnie.
Continue the onslaught.
Super.
Destroy them all.
Koniec. Zapomniałem kluczy wziąć, bo niestety...
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Co dostałaś? Jaką chorobę? Też nie wiem, tak? Super. Lecimy dalej do kolejnej. Są jakieś skarby w beczce, super.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
To zaczyna oni. Bawienie. No dobra, wbicie na pal raz. Eee, ty zadajesz. I wbicie na pal dwa. Super, z tyłu zginął, więc jest bardzo dobrze.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Eee, zabijemy pierwszego i mamy dzięki temu riposty. Aj.
A dizzying blow to body and brain.
Super. Wygraliśmy.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Leczenie. Super. Lecimy dalej. Kolejna sala. Zwiat nawet zadziałał. Super. Ustawienie jest teraz jest prawidłowe. Trwa walka. To co? Wbicie na pal.
Impressive.
Znów wbicie na pal.
Precision and power.
No i nasza powinna ich zabić.
Press this advantage.
Genialnie.
Give them no quarter.
No to lecimy dalej. Trochę pieniędzy. O, i tu mamy fajnych przeciwników, ale widzę. Super.
Wbicie na pal. To wbicie na pal jest genialne, no. Ono po prostu tak dużo generuje obrażeń na wszystkich przeciwnikach, że
Their formation is broken. Maintain the offensive.
jeśli są standardowi i nie mają, że tak powiem, jakiejś e, oj, riposta, super, o to mi chodziło. Dobra, zabijemy tego z tyłu, bo chodzi o zabicie, a tym zabije, powinnaś zabić dokładnie. No i super. Wygraliśmy.
Obliterated. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Prawidłowe ustawienie. Kościany ołtarz. O, nie działa. No dobra, to co ty mi dasz? Jakiś przymiot dostaliśmy. Jaki? No obrażenia. Super. No to wracamy. Yy, prawidłowe ustawienie. Zbałem się, że, że nie. Kolejna sala. Głód, super. Zjedzcie sobie. No dobra, w końcu. A, dopiero tu. No to kawał drogi. Widzę, nas czeka jeszcze. Pójdziemy tam, gdzie jest pułapka. Znów głód. Tak, pójdziemy w taką eską. Super. Przecież wiedziałem, że jest pułapka. Czemu ja jej nie zauważyłem?
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Okej. Zwiat działa, nawet w bardzo dobrym miejscu, super.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
To zaczyna? Nie, super. Wbicie na pal.
Masterfully executed.
I jeszcze raz wbicie na pal.
A devastating blow.
Ach.
A decisive pummeling.
Ten, co jest mocniejszy troszkę.
This expedition at least promises success.
Naprawdę.
Nie wierzę w to. No, tyle rzeczy, żeby mieć i ja nawet jeszcze nie przeszedłem połowy, a już mam... Tu zaraz zrobimy sobie spanko, żeby dostać dodatkowe miejsce, ale nie tu. Tu jesteśmy, tak? Czyli idziemy na dół. Tam zrobimy spanko, bo stop. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. O, zadziałało. No to nie.
Watch your step.
Nie fajnie. Kolejna pułapka na mnie zadziałała. Czemu?
Carelessness will find no clemency in this place. Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Okej. Ja muszę to ze sobą wziąć. O Jezu, jakie szaleństwo. I jednocześnie jaka głupota.
A moment of respite, a chance to steel oneself against the coming horrors.
Hm. Wytchnienie dwanaście. Burza piaskowa, moja droga. Co ty masz? Ukąszenie żmii. Żmii. Opatrunek. Skóra węża. O, motywacja. Konserwacja. Szkolenie. Super. Pan też. Muszę ci zmniejszyć poziom stresu, bo ty masz... Ee... <laughs> Coś na dwa? No dobra. Idziemy spać.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
To super. Zasadzka, więc... Dobra. Zaczniemy od pana z tyłu. I znów bijemy wszystkich na pal. A jednak musi na nas pokrzyczeć trochę. No co za
Well struck.
party. Mm.
Moi drodzy, koniec, tak? Z wami? Tak.
As victories mount, so too will resistance.
No i super, zwiad zadziałał, ustawiamy się prawidłowo. Ty, moja droga, zjadasz trochę więcej prowiantu. Tu jest jakiś obiekt, tu też jest obiekt, idziemy do sali obok. O. Idźcie na pal.
The ground quakes.
Super. Czyli zadziałało, brak możliwości oznaczenia. No i... Oj, przeżył. Już nie.
Begone, fiend!
Super.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Okej. Let's go. Kolejna sala. Nie wiem, czemu oni zaczynają, jak wiedziałem, że tam będą. Ale nieważne.
A singular strike.
Super. Aj, zaatakuje. No i super.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Po walce. Ojej, oj, oj, my przecież tu musimy wejść, zabrać nasze rzeczy. To jak to wziąć? No dobra. Bierzemy. Myślałem, że się połączą jakoś, a tutaj niestety nic z tego. Mhm. Teraz się jej udało, dobra. Tu mamy kolejną falę, ale chcę przejść przez, tak powiem, salę. A w sumie to daje walka. Teraz sobie uświadomiłem, że nic. No tak. Im mniej walki, tym dla mnie lepiej, bo oni doświadczenie dostają pod koniec, nie za ilość, nie wiem, wykonanych ataków, zabitych przeciwników.
A powerful blow.
No chyba że trafimy na pana, który jest tym... E, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale kryształowy, to wtedy tak. Super. No super, jeszcze raz jeden z moich.
No i po walce. Super.
Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
Okej. To lecimy dalej. Rozbrojona. No dobra, ty teraz poczytasz. Pogromca potworów. Bardzo mi miło. Walka była spodziewana. Powiem wam, że ci tutaj nie są jacyś mocno niebezpieczni, przynajmniej na razie. Hmm. No dobra. Podwójny atak na pierwszych. Ten ich oznaczy krzykiem. Osłabi ich wszystko. Teraz zrobimy trochę po porządku tutaj. No i po walce.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Nie, ja chcę to zamiast czego? siedemset, tysiąc dwieście, no to zamiast ciebie. Lecimy do kolejnej fali ostatniej. O, i mamy ostatni, tak?
The light, the promise of safety. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Super, głód był raz, więc nie będzie już drugi raz. Chcę zobaczyć, czy tam coś ciekawego jest, bo może, słuchajcie, warto się przejść. Nie ma przeciwników. No to wychodzimy.
These foodstuffs yield double benefit.
No i super.
The town may eat, and the swine will not.
Co dostaliśmy? Amulet poruszenia. No super. Do sprzedania. Bardzo dużo herbów. No i tak, czwarty poziom. Zadyszka. No to jesteś do naprawy, że tak powiem. Nocny marzyciel. Jeden bohater w drużynie. Wow! Fajnie. Siepacz. Obsesja na punkcie samouwielbienia. No to słabe. Ale bardzo fajnie, słuchajcie, poszło. No i co teraz?
A modest offering from those few surrounding farms as yet untouched by the spreading calamity.
Ochrona plonów. Okoliczność zebrali się razem w celu zwiększenia bezpieczeństwa bydła i plonów. Czyli zaopatrzenie, koszt minus sto, prowizję minus sto procent. Super! No to dzięki, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!